Alles klar?
Cicho!
Ja rozumiem o W F-ie zapomnieć, ale o matematyce?
Roztwór się nie roztwarza.
Dziś na lekcji robimy matkę.
Pospikajmy sobie troszkę.
Za to ładowanie telefonu to dziesięć złotych do sekretariatu.
Zaczynamy ćwiczenia na sezon wakacyjny.
Drodzy Państwo, czy wy naprawdę myślicie, że mnie to interesuje?
Dlaczego na Księżycu nie ma imprez? Bo nie ma atmosfery, haha.
Chyba wam się półkule wyprostowały.
Jak później dopierdzielę zadanka, to nie wiem.
Objętościowo dużo, ale roboty na trzy minutki.
Za pierwszą kurkę ostrzeżenie, za drugą kurkę wylatujesz z boiska.